Tam spotkanie mieszkańców w sprawie odwołania nowego, rządzącego zaledwie od kilku tygodni sołtysa. Wniosek złożyły osoby, które domagały się powrotu poprzedniego przedstawiciela sołectwa. Mamy już jednak informację z ostatniej chwili, że sołtysem pozostanie Rafał Krupa. O tym, że prawa demokracji są także silne na wsi, Katarzyna Borysowska.
Na pierwszy rzut oka spokojna niedziela. Przed 15 mieszkańcy zaczęli jednak tłumnie przychodzić już na spotkanie do wiejskiej sali. Uczestniczyło w nim około 200 osób. Na poprzednim, na którym wybrano nową władzę, było tylko 78 mieszkańców. O wygranej Rafała Krupy zdecydowały 4 głosy przewagi. Nowy włodarz rządzi od kilku tygodni.
Urzędowania mam piąty tydzień, a mi jest bardzo przykro, że część po prostu mieszkańców się, mi się wydaje, źle zachowała, ponieważ nie powinni tak od razu odwołać sołtysa nowo wybranego, który się jeszcze nie zdążył nawet wykazać dla wsi.
Wniosek o odwołanie nowego sołtysa zgłosiła grupa 93 osób. Wnioskodawcy chcą, by wrócił poprzedni włodarz wsi. Przynoteckiem rządził od 26 lat. Nie sądzi pan, że to jest już czas, kiedy trzeba oddać młodym te rządy?
Zawsze kiedyś przyjdzie na to czas.
A pana zdaniem to nie teraz jeszcze?
Nie no, ja wie pani, czy nie teraz. Jeszcze jest trochę do zrobienia, które żeśmy zaplanowali Stara Rada.
Nowy sołtys podkreślał, że stawia na młodzież we wsi. Ma zamiar również zająć się melioracją i drogami. Jego poprzednik chce zakończyć działania, które już rozpoczął, m.in. remonty dróg. Wybory poróżniły mieszkańców.
Sołtys jest wybrany i nie można tak mataczyć, nie? Przecie czterech głosami jest wybrany. Ten rozczulił się stary sołtys.
Stary był, niech będzie.
No nie sądzi pan, że lepsza była jakaś zmiana, trochę młodej krwi?
Może i młody też, no, ale stara to stara, no.
Bym na młodego postawił. Jakbym żonę mieniał, to bym na młodą, bo na starą to po co mi?
Chyba że przy starym on wszystko wie już, nie? Gdzie trzeba puknąć.
Ale ten miał tak mało czasu, żeby się wykazać, tylko 5 tygodni.
No 5 tygodni, no ale do czego doszło? Do wyborów następnych, nie?
Dla gminy sytuacja w Przynotecku to ewenement, bo wniosek o odwołanie Rafała Krupy trafił do urzędników już kilka dni po wyborach.
Statut nic nie mówi o terminie, kiedy należy takie coś złożyć. Mam nadzieję, że trzeba przystąpić do nowelizacji tego przepisu, żeby dać czas nowemu sołtysowi zaistnieć, pokazać się.
W Przynotecku uprawnione do głosowania są 394 osoby.
Zdania i opinie, jak Państwo słyszeli, podzielone. Najważniejsze jednak, że zwyciężyła demokracja. Wyjątkowy festiwal.